Witam, witam, witam. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić, jak robię krokiety z mięsem. Już sobie patelnię tutaj postawiłam, żeby mi się podsmażyła cebulka.
No nagrywaj, nagrywaj, znaczy chleb chcę już.
A mamy tutaj zamieszanie lekkie, no i kilogram mięska mielonego. Także myślę, że powiem Wam później na koniec, ile mi krokietów wyszło, ale myślę, że za jakąś dyszkę powinno być. A później pokażę Wam jeszcze, jak robię naleśniki. I tutaj już mam pokrojone w drobną kosteczkę, naprawdę w bardzo drobną kosteczkę cebulkę, 4 cebule, takie dość, dość, dość. I niektórzy tu płakali, jak się ta cebula kroiła. Ja już sobie dam tą cebulkę na patelnię, żeby nam się powolutku podsmażała. Do takich krokietów można śmiało, i to uważam, że chyba nawet jest lepiej, użyć mięska na przykład z rosołu. Jeżeli mamy obrać sobie to mięsko, miksować i wtedy jest naprawdę pycha. Krokiety wychodzą rewelacja na takim mięsie. Także można i tak, niekoniecznie trzeba kupować mielone.
Herbatę poproszę.
No, słyszycie?
Ja mogę nastawić.
No to nastaw, córcia. To sobie zażyczył herbaty. Ja dość dużo tej cebuli mam, bo lubimy cebulkę. Dlatego się nie dziwcie, że aż tyle. Oczywiście jak to woli. Może dać więcej, może dać mniej. I do tej podsmażonej cebulki, jak ona mi się podsmaży, dodam to nasze mięsko. Także teraz zostawię tą cebulkę trochę się podsmażyć i widzimy się za momencik. No i cebulka nam się tutaj już ładnie podsmażyła. To teraz dam to nasze mięsko mielone. Ja jego troszkę jeszcze sobie zblendowałam, ale to tak tylko leciutko. I dajemy to mięsko do tej naszej cebulki. Tak. I mieszamy, żeby nam się wymieszało z tą cebulką. Tak, no, troszkę mi to wylatuje z tej patelni, ale myślę, że nie będzie tak źle. Oczywiście cebulkę podsmażyłam na tam oleju, bo jakiś troszkę tłuszczu jednak trzeba dać, bo najpierw się podsmaży to, a wiadomo, mięsko i tak puści tłuszcz, ale ta cebulka by się nam chyba przypaliła na samej patelni. Więc ja sobie to teraz tak wszystko ładnie, dobrze wymieszam.
O, mam jeszcze dalej pomocnika, dzisiaj również. Także o, wszystko będę mieszać i jak będę przyprawiać, to będziemy się widzieć ponownie. I tutaj mięsko nam się pięknie wymieszało razem z cebulką. Także teraz będę przyprawiać. Biorę sobie pieprz, w zależności jak kto lubi, wiadomo. Także popieprzymy sobie to nasze mięsko. Następną przyprawą, jaką będzie, najwyżej sobie jeszcze dodam, jak będzie mało, jest sól. Posolić. Tak. Lubimy bardzo Maggi, więc do mięska mielonego dodam też Maggi. Niektórzy nie lubią Maggi, uważają, że to Maggi jest niezdrowe. My jednak jakoś tak lubimy i żeśmy się do Maggi przyzwyczaili. I teraz dodam jeszcze sobie kucharka. Także tymi przyprawami zawsze przyprawiam sobie mięsko do gołąbków, do krokietów. Także na tym samym, tymi samymi przyprawami je przyprawiam. Teraz sobie je wymieszam, skosztuję. Jeżeli czegoś mi będzie brakowało, to oczywiście dodać. To już tam według własnego uznania. Jak to mięsko mi się zrobi, to pokażę Wam, jak robię sobie ciasto do naleśników i upiekę przykładowego pierwszego naleśnika z Wami i pokażę, jak zawijam, jak robię do końca te moje krokiety z mięsem. Także widzimy się zaraz i to na razie. I witam ponownie. Mięsko już sobie przełożyłam do miski na nasz krokietowy farsz. Teraz biorę następną miskę. Ja zawsze robię sobie ciasto naleśnikowe, tak mówiąc na tak zwane oko. Więc tutaj odmierzyłam, teraz mam około 600 gram mąki, ale tak jak mówię, to nie wiem ile, czy to całe dać, chyba dam połowę. Najwyżej dorobię tych naleśników. Mniej więcej poszło mi tej mąki. Moment.
Teraz mam 200, czyli 400 gram. I ja zawsze do mąki używam mleka, więc wleję sobie to mleczko. Tutaj też mniej więcej, nie wiem ile to będzie, z pół litra. No, oczywiście ciasto. I daję sobie dwa całe jajka do tego naszego naleśnikowego ciasta. Tak, szczyptkę soli i teraz sobie to wszystko ładnie zmiksuję. To ciasto musi mieć taką konsystencję nie za gęstą, nie za rzadką. Musicie to po prostu, ja Wam pokażę, jak sobie to ciasto zmiksuję, jaka to konsystencja moja jest najlepsza do tych naleśników. Także za momencik się widzimy ponownie. No a więc ciasto mam już na naleśniki gotowe i moja konsystencja jest mniej więcej taka. Czyli taka i lejąca, i nierzadka, i niegęsta. Zobaczymy, ile nam tych naleśników wyjdzie. Tutaj sobie naszykowałam taką miseczkę, troszeczkę oleju i papier kuchenny. I teraz Wam przełożę kamerkę tutaj na tą patelnię. Wysmaruję, biorę ten kawałek papieru, wysmaruję tą naszą patelenkę lekko olejem i wleję sobie pierwszą chochlę naszego pierwszego naleśniczka. Tu na sam środek. I teraz robię coś takiego patelnią i mamy naleśnik pierwszy się smaży. Naleśnik numer 1. I biorę sobie talerz, który odwrócę tak. I na ten odwrócony talerz będę sobie kładła te nasze zrobione naleśniki. Tutaj oto mi podaj, moja kochana.
Mogę to odwrócić, spróbować?
Poczekaj, to jeszcze musi się troszkę podsmażyć, bo zobaczymy.
No tak już albo.
Oglądajcie sobie go. Nasz naleśnik, o, rusza się. I teraz jak chcesz, możesz go odwrócić. Tak, raz, dwa, bach, bach. Nie bój się. O, i proszę, pierwszy naleśnik prawie gotowy. Tutaj, o, spada z tej patelni. Także zmniejszę sobie na chwilkę. Także pierwszego naleśnika z Wami upiekłam. Następnym krokiem będzie, pokażę Wam, jak te pierogi, przepraszam, jak te krokiety Zawijam, wypełniam, zawijam i smażę.
Już?
Także do zobaczenia. No i jestem ponownie. Tutaj sobie już przygotowałam, rozbiłam 3 jajeczka. No i oczywiście potrzebujemy bułkę tartą do ładnego zakończenia. Tutaj biorę sobie pierwszy naleśnik i mięsko. I teraz do tego naleśnika wkładam, nakładam na ten naleśnik mięsko. No dość mniej więcej tyle. I zawijam tak, aż to mięsko nam się przykryje. Te boki tego naszego naleśnika zawijam do środka i zwijam tego naleśnika sobie w całości. Tak i tak wygląda ten nasz naleśnik. Teraz ja nie daję do bułki, przepraszam, do mąki, tylko od razu do jajka. Tutaj pokażę Wam, do jajeczka i do naszej bułeczki. Tak, żeby był całkowicie pokryty. I to jest nasz pierwszy krokiecik, tak przygotowany do smażenia. A smażeniem zajmiemy się za chwilkę, jak skończę wszystkie krokieciki panierować. Także do zaraz. No i jestem z powrotem. Z tego kilograma mięsa wyszło mi, zaraz Wam pokażę, takich 11 takich dość fajnych sobie krokiecików. Także teraz Wam pokażę pierwszą turę, jak je smażę. Olej sobie już nastawiłam i na patelni wędruje pierwszy. Ja zawsze sobie zmniejszam do 7 na piecu przy smażeniu i kładę sobie te moje krokiety na rozgrzany tłuszcz, żeby się lekko z każdej strony, to jest ważne, przyrumieniły. Także za jednym zamachem wchodzi mi 5 na tą moją patelenkę i smażymy. I smażymy. Już jeden głodny, powiem Wam, tak w sekrecie czeka na pierwszego dobrego krokieta. Pewnie się domyślacie kto. Także podsmażamy elegancko.
I jak będą podsmażone, oczywiście smakują bardzo dobrze z barszczykiem, to wiadomo. Można sobie do tego barszczyk zgotować albo instant, jak ktoś do pracy bierze na przykład taki krokiecik sobie zjeść, jeżeli <clears throat> długo pracuje, ma drugą zmianę, nie ma możliwości zjedzenia w domku obiadku, to też jest dobry pomysł. Nawet krokieta na zimno można z gorącą zupką, barszczykiem gorącym zjeść. Na Sylwestra, powiem Wam szczerze, robiłam krokiety z kapustą i grzybami, bo mi została, także farsz miałam już zrobiony i robiłam z mięskiem. I praktycznie bardzo szybciutko w nowy rok było ich razem 17 krokietów. Do znajomych wzięliśmy większość, ale prawie wszystko poszło. No i już mam tutaj z jednej strony ładnie krokiecik obsmażony. Ja może pokażę, a widać nawet, widzę, że widać. I teraz sobie drugi obracam na boczek, bo tak jak mówię, z każdej strony najlepiej, żeby te nasze krokieciki były podsmażone. O, tak, i ten zobaczę, jak wygląda. One się dość szybko smażą, także z każdej jednej strony musicie tego swojego krokiecika obsmażyć. Jak będą gotowe, to oczywiście pokażę Wam efekt końcowy. No i jestem ponownie tutaj już dwa przykładowe krokieciki, jak wyglądają po naszym usmażeniu. Teraz Wam tutaj jednego ładnie przekroję, żebyście mogli zobaczyć, jak wyglądają w środku. Są chrupiące. Po smażeniu zawsze daję je sobie na ręcznik papierowy, żeby troszkę ten tłuszcz wpił do tego ręcznika. I tak te nasze krokieciki z mięskiem wyglądają. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego tygodnia jeszcze i smacznego, smacznych obiadków. Pozdrawiam, pa pa!